Dzień dobry. Dzisiaj postanowiłem odkurzyć swoje Atari sześćdziesiąt pięć X E i odpalić na nim grę Blue Max, wydaną w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim przez Synsoft. W grze pilotujemy dwupłatowiec czasów pierwszej wojny światowej, a gra w swojej koncepcji bardzo przypomina River Raid. Czy jest od niego lepsza? W grze wcielamy się w postać Maxa Chatswortha, znanego jako tytułowy Blue Max, to takie nawiązanie do Red Barona. Co ciekawe, to ta gra otrzymała bana w Niemczech ze względu na kontrowersyjną możliwość bombardowania domów. Jako że gramy angielskim pilotem, domy bombardowane domyślnie muszą być niemieckie, co spowodowało dyskusję na temat tej gry automatycznie zakończoną zakazem sprzedaży w Niemczech Zachodnich. A żeby to było jeszcze bardziej skomplikowane, to Blue Max oznacza również pruski medal Pour le Mérite. Nagroda ta była jedną z najważniejszych w Prusach, a samo Pour le Mérite było najwyższym oznaczeniem za odwagę dla oficerów wszystkich rang i najwyższym uznaniem za osiągnięcia cywilne przyznawanym przez koronę pruską. Nieformalnie medal ten znany był jako Blue Max, na cześć niemieckiego asa lotnictwa z pierwszej wojny światowej Maxa Immelmana. Medal ten wymagał zestrzelenia od ośmiu do dwudziestu samolotów wroga, a wymagania rosły wraz z postępem wojny oraz postępem technologicznym w dziedzinie awiacji wojskowej. Niemniej gra Blue Max uzyskała bardzo pozytywne recenzje w prasie gamingowej pierwszej połowy lat osiemdziesiątych. A jak ta gra prezentuje się dzisiaj? Grafika. Otoczenie jest losowo generowane, aczkolwiek obiekty takie jak lotniska są generowane zawsze po lewej stronie gry. Środowisko gry jest izometryczne, co daje wrażenie trójwymiarowości. Co ciekawe, na tylnej okładce gry możemy znaleźć napis, że jest to gra w środowisku trzy D. Myślę, że pojęcie środowiska trójwymiarowego sporo się zmieniło od początku lat osiemdziesiątych. Na dole ekranu mamy prymitywnego H U D a, a w nim takie informacje jak prędkość, wysokość, ilość paliwa, kierunek wiatru, ilość pozostałych bomb, czy też informacje o zbliżającym się lotnisku. Samoloty i czołgi w Blue Max są małe, ale niezwykle ostre i w podwyższonej rozdzielczości. Sceneria, w większości otoczona rzeką, jest raczej skąpa, ale mimo to dużo lepsza niż w River Raid. Blue Max jest bardziej zaawansowany, ale również bardziej wciągający. Graficznie, jak na możliwości małego Atari, ta gra to dziewięć na dziesięć. Muzyka i dźwięk. Odgłosy ośmiobitowego Atari naprawdę nie są czymś, nad czym można by się rozwodzić. Samolot brzmi dość dobrze, a strzały i wybuchy są odpowiednio dobrane. W grze nie ma muzyki, ale moim zdaniem to tylko przeszkadzałoby w zabawie. Jak dla mnie dźwięk to siedem na dziesięć.
Grywalność. W grze mamy tylko jeden samolot, tak więc jakikolwiek błąd jest niewybaczalny. Jeśli zginiemy, musimy zaczynać całą grę od początku. Sterowanie jest intuicyjne, ale gdy już się do niego przyzwyczaimy. Ja miałem problem ze startem i lądowaniem. Jeśli chodzi o start, to musimy rozpędzić samolot do setki i popchnąć joystick do przodu. Ja odruchowo, tak jak w symulatorach, ciągnąłem go do tyłu. A co do lądowania, to niestety nie udało mi się skutecznie wylądować ani razu. Zbliżając się do lotniska, konsola H U D wyświetla nam literę R. Gdy naciśniemy Fire, to ta litera zmieni się na L, co oznacza, że wysunęliśmy koła. Koła w dwupłacie? Wtedy możemy obniżać pułap i lądować. Tyle mówi nam instrukcja, ale ja pomimo robienia dokładnie tego, co w instrukcji, rozbijałem się przy każdym lądowaniu. Zastanawiam się, czy być może tak jak przy starcie, gdy musimy rozpędzić się do określonej prędkości, być może musimy zwolnić do jakiejś wyznaczonej prędkości przed lądowaniem, ale tego nie ma w instrukcji. Po wylądowaniu samolot ma być zatankowany, naprawiony, a amunicja ma zostać uzupełniona. Niestety nie wiem, jak to wygląda, gdyż nie było dane mi dotknąć kołami lądowiska. Co do celu gry, to w każdej misji możemy zestrzelić wrogie samoloty, bombardować budynki, mosty i statki. W każdej misji mamy trzy główne cele, które wyróżniają się białym celownikiem. Jeśli chodzi o bombardowanie, to jest ono dość trudne i wymaga precyzji. Musimy jednocześnie nacisnąć Fire i odchylić drążek do tyłu. Musimy jednak pamiętać, aby przedtem wznieść się na wyższy pułap, gdyż podczas bombardowania samolot nurkuje przy zrzucaniu bomby. Dużo łatwiej strzela się do wrogich samolotów, ale trzeba odpowiednio dopasować pułap, aby oddać celny strzał. Oczywiście wróg nie będzie stał bezczynnie i samoloty, łodzie, a także czołgi będą do nas strzelać. W przypadku trafienia uszkodzeniu może ulec silnik, zwiększając zużycie paliwa, skrzydła, zmniejszając manewrowość lub uzbrojenie. Karabin maszynowy będzie działać z przerwami. Jeśli zostaniesz trafiony pięć razy, zderzysz się z czymś lub skończy ci się paliwo, to gra się kończy. Trzeba tutaj podkreślić, że jak na rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci to gra zawiera sporo elementów symulacji i przez to jest naprawdę ciekawa. Odpalając tę grę, nie spodziewałem się tego. Myślałem, że będzie ona kolejnym klonem River Raid z trochę zmienioną i ulepszoną grafiką, a okazało się, że ta gra jest czymś zupełnie innym i dużo bardziej zaawansowanym. Jak dla mnie to jest to prawdziwy klasyk, który zestarzał się dość dobrze. Ja daję tej grze mocne osiem na dziesięć. Dałbym więcej, gdyby udało mi się wylądować. Dziękuję za poświęcony czas i zapraszam do innych recenzji na moim kanale.